Martyna, wygrywamy dzisiaj trzy do jednego w meczu. Jest to dla nas siódme zwycięstwo z rzędu, ale po pierwszym secie tak pewni nie byliśmy tego zwycięstwa. Co takiego się wydarzyło na początku meczu, że dość wyraźnie wygrał Pałac?
Zawodniczki z Bydgoszczy w pierwszym secie nam się postawiły, bardzo dobrze broniły i nas wyblokowywały. Też nie do końca przycisnęłyśmy je zagrywką, no ale set był, no ale w następnym już wyszłyśmy, no i pokazałyśmy, że potrafimy grać, no i przez kolejne jeszcze dwa sety to samo.
No właśnie, ten drugi, trzeci i czwarty, no to praktycznie już pełna kontrola naszej, naszej drużyny. No wynik jednak pokazuje, że jesteśmy, tabela, wynik pokazuje, że jesteśmy drużyną lepszą. Jakbyś mogła powiedzieć jakieś elementy, które zadecydowały o tym, że dzisiaj wygrywamy trzy do jednego?
No myślę, że nasze serie na zagrywce i później dobra gra, blok, obrona, no i atak w kontrze.
W ostatnich meczach wróciłaś do podstawowego składu. Bardzo się cieszymy, bo to świadczy o twojej rosnącej formie, również na play-offy. Jak ty się czujesz z tym, że grasz teraz praktycznie w pełnym wymiarze czasu?
No też dobrze się z tym czuję. No po to są wszystkie zawodniczki, tak żeby grać, zmieniać się, no i to też zależy od jakiejś tam dyspozycji dnia i, i, i od trenera.
Przed nami mecze trudniejsze na pewno, bo, bo, bo i Rzeszów, i Radom, Police, Grot. Końcówka tej rundy zasadniczej będzie bardzo trudna. Czy wy już jakoś wybiegacie w przyszłość i patrzycie na tabelę, szukacie powiedzmy potencjalnego rywala w, w, w play-offach?
Myślę, że nie. Skupiamy się na każdym kolejnym spotkaniu. To tyle.
Dominika, ciekawy mecz w Bielsku Białej, bo nie trzysetowy. Postawiłyście się szczególnie w tym pierwszym secie. Co takiego sprawiło, co takiego się stało, że w tym pierwszym secie była tak duża przewaga drużyny z Bydgoszczy?
Mam trzymać? E, Nowa miotła wystarczyła na jednego seta. E, Pokazałyśmy, co potrafimy tak naprawdę grać, ale jeszcze wielu, wielu dziewczynom troszeczkę czasu potrzeba, żeby taki poziom prezentować w dłuższym wymiarze na, w trakcie meczów. No bo mamy niestety taką, taką mieszankę wybuchową, która nie zawsze odpala i, no i potrzebujemy, no kurczę, sezonu nie starczy, zanim byśmy się zgrały niestety. E, Mam nadzieję, że, że ta nowa miotła troszeczkę nam pomoże teraz w najważniejszych meczach, a, a teraz ja zaskoczona nie jestem, że, że, że nie było trzy, trzy sety. E, Ten pierwszy był super w naszym wykonaniu, potem po prostu e, nie wiem, czy osiadłyśmy na laurach, czy straciłyśmy koncentrację, czy co się wydarzyło, ale już, już później przejął, przejął kontrolę całkowicie Bielsko nad tym meczem. No i, no i liczymy na to, że później te najważniejsze mecze, teraz za tydzień mamy Tarnów, więc to jest, to jest mecz, który jest dla nas najważniejszy. Bielsko też, nie oszukujmy się, walczy o troszeczkę inne cele niż my w tym sezonie i on był też na to, żeby, żeby się poznać z nowym trenerem, zobaczyć, jak, jak nam się będzie razem pracowało, no i ugrać ile się da.
Czy był jakiś taki element, który zadecydował o tym, że dzisiaj B K S wygrywa? Trochę był taki roller coaster, prawda? Ten pierwszy set zdecydowanie wygraliś-, wygrałyście, a potem jednak wszystkie pozostałe sety wyraźna wygrana B K S-u. Co zadecydowało tak naprawdę o tym, że Bielszczanki się odrodziły i potem zagrały już zdecydowanie lepiej?
Powiem szczerze, że ja się na tyle skupiam na swojej grze w trakcie meczu, że nie umiem tak ocenić na gorąco, co tak naprawdę zawiodło, ale wydaje mi się, że w momencie, kiedy przestałyśmy skutecznie i pewnie siebie atakować, to zaczęło już po kolei wszystko następne siadać i, i nawet w przyjęciu, gdzie tak naprawdę uważam, że nie jesteśmy źle przyjmującym zespołem, że to nie jest to, co nam przeszkadza w wygrywaniu meczów cały sezon, tylko właśnie ten atak nieszczęsny. Coś nam, coś nam po prostu ten cały sezon nie gra i no i tak, powtórzę się, ale podsumuję <laughs> też, że, że no to jak, jak, jak atak siadł, to, to wszystko już po kolei niestety zaczęło nawalać.
A jak się wraca do Bielska?
Całkiem lubię tą halę, ale no nie wiem, no, <laughs> czy jakieś sentymenty, bo niewiele zdążyłam zagrać, zagrać na, na tej hali, więc no tak, nie powiem, że ambiwalentnie, miło się wraca i przede wszystkim okolica jest przepiękna, więc zawsze miło jest. Szkoda, że nie w pełnym śniegu czy w piękną złotą jesień zobaczyć te okolice, bo naprawdę zawsze mnie rozczulały w trakcie spacerów, <laughs> ale y, zawsze miło tu wrócić jak najbardziej. I przede wszystkim y, ciepło zawsze jestem witana i ja się ciepło witam ze wszystkimi, więc y, i ze sztabu, i, i, z, za, i z zarządu, i, i dziewczyn, więc no w sumie kurczę, no miło, no co będę mówić więcej. <laughs>